Dziewczyny, to, co my powiedziałyśmy.
Cześć i czołem, tutaj wasza ulubiona youtuberka. Tutaj z nami jest.
Pokaż.
Mów imię.
Natalia.
I
Zuzia.
dzisiaj będziemy upokarzać
Trzy dziewczyny.
trzy dziewczyny i będziemy robili Charlie Charlie w Robloxie.
Charlie, Charlie. E, V, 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 Q, Q, V, E. O nie! Ej, zbudź taką grę bardzo straszną. Jaką? Bardzo o wampirach, no proszę.
Poczekaj, pierwsze nagramy.
Nie.
Pierwsze to nagramy. My na YouTube.
A my to nagrywamy?
No.
Na YouTube i wszyscy to zobaczą, o Jezu.
Już minuta.
A jak moja mama to zobaczy?
Ej, no, ale tam nagraj.
A jak moja mama to zobaczy? A to się nagrywa?
No, teraz się nagrywa.
To idź tam zobaczę.
Ale dziewczyn teraz nie będzie nagrywać, bo to ekran nagrywa. Później nagramy te dziewczyny.
A.
Będą upokorzone przed całym światem.
A ty jesteś tu sama?
No. A ty?
Ja nie znam.
Dobrze. Już jest 86%. Pokorzymy jeszcze te dziewczyny. To będzie fajnie.
No.
Nie zapomnij.
Ej, tego chłopa. Nie zabierać! Chcesz, żebyśmy ciebie też upokorzyli na YouTubie?
No właśnie, będziemy was nagrywać, dziewczyny.
Nie. Cicho, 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 miałaś nie mówić.
Beznadziejnie.
Miałaś nie mówić.
Dobra, już nie mówimy.
I po prostu pamiętajcie o subiku, łapce w górę i dzwoneczku.
A zobaczymy.
Jak dobijecie 10 tysięcy lajków.
To zrobimy kolejny film z tymi dziewczynami.
No, ej, a zrobimy tak, powiem, jaja sikają i gówno jedzą i sraczki.
Za 4 klocki?
Co?
Nie.
Nie. Dobrze. Zaczynamy.
Dobra. Ej, a to będzie fajne.
To będzie fajne, na serio.
Co to jest?
Charlie, Charlie. Będziemy go robili w Robloxie. Ja pierwsza mówię.
A to jest...
Ty druga, ty trzecia.
Dobra.
Ej, a co mam mówić?
Różne rzeczy. Charlie, Charlie, miałeś bluzę, jak umarłaś?
Co jest?
A to jest trochę straszne, wiesz? O nie.
Reklama!
Bo tam ktoś ci odpowiada, co nie?
Czekajcie. No.
O ja cię. To jest trochę straszne, nie?
No.
No ja się boję. Ja powiem, Charlie, Charlie, jakie dajesz gówno?
Charlie, Charlie, jakie dajesz gówienko, cipeńko?
Albo tak, tak. Charlie, Charlie, jaką dajesz pizdę? Dobra, ale ja, dobra, nie, ty powiesz, Charlie, Charlie, pizdę pokaż.
To powiesz. Dobra.
Nie.
A ja gówno.
Cicho. Charlie, Charlie. Miałeś bluzę? Ale czemu to się nie rusza? O! Znowu padnie. Nie w tym momencie. W paski?
A to znaczy tak?
Mhm. Okej, w paski. A nie, nie w paski. W kwadraty? Daję na tak. Charlie, Charlie, miałeś krótkie włosy?
A potem nagramy te dziewczyny.
No.
I zrobimy to, co mieliśmy zrobić.
No.
A to na razie próbujemy, tak?
To jest trochę głupie, wiesz?
Nie, bo to jest straszne trochę.
O, ja się boję.
A jak to Momo odpowiada?
Miałeś czarne włosy?
Momo? No.
Momo nie istnieje. Momo to ino rzeźba.
Rzeźba w Japonii.
Tak.
Chodź, ja się boję.
A ja do Japonii, do muzeum nie pójdę, bo w muzeum w Japonii tam jest.
Jasne włosy?
Zapytaj, czy jesteś Momo. Ej, zapytaj się, czy jesteś Momo.
Nie. To by było głupie.
To ty zapytaj.
Miałeś jasne włosy?
Chodź tu, ja się boję. No chodź.
To ty boję.
Byłeś brunetem? Byłeś szatynem?
I mogę tutaj? No. Ja się tutaj boję.
A jak to Momo odpowiada na to?
Ej, on chyba był... Na pewno.
Ej, to jest trochę straszne.
Chodź tutaj.
Dobra.
Teraz robimy to, co mamy zrobić, dobra?
Nie teraz, na chwilę kamerę.